Oryginalne światła do jazdy dziennej marki N S S C, model pięćset dziesięć, w pełni homologowany. Niebanalny, okrągły design, diody S M D cztery waty. Posiada control box, niski pobór mocy. Dwa pierścienie maskujące zapewniają uniwersalność produktu. Metalowy tył odprowadzający ciepło, funkcja radiatora. Montaż w miejscu halogenów oraz na pełnej powierzchni zderzaka. Automatyczny włącznik.